Wizyta Bronisława Komorowskiego w Szczecinie, inauguracja Filharmonii czy różne wydarzenia polityczne. To był pasjonujący weekend w naszym mieście i relacje z wszystkich wydarzeń już za chwilę zobaczycie Państwo w serwisie informacyjnym Telewizji Pomerania. Michał Kaczmarek, witam i zapraszam. Bronisław Komorowski w Szczecinie o sprawach militarnych. Oto ekipa Piotra Krzystka. Wielkie nazwiska na inauguracji nowej siedziby Filharmonii. Prezydent Bronisław Komorowski podczas swojej weekendowej wizyty w Szczecinie odwiedził między innymi koszary bałtyckie. Według prezydenta R P wzmacnianie Polski na linii militarnej jest bardzo istotne w obliczu dużej geopolitycznej niepewności. Czy Szczecin odegra ważną rolę w rozbudowie Korpusu Ogólnopolskiego, to nie jest wykluczone. Wizyta prezydenta Bronisława Komorowskiego w Szczecinie miała wymiar nie tylko kulturalny, ale i trochę militarny. Sytuacja geopolityczna nadal jest niepewna. Po spotkaniu w koszarach nadbałtyckich prezydent podzielił się swoimi przemyśleniami oraz wyciągnął wnioski, według których organizowana będzie praca wojska w Polsce i w Europie przez najbliższe miesiące.
Udało się w Newport uzyskać bardzo wiele z tego, co uznawaliśmy za istotne z punktu widzenia zwiększenia polskiego, ale i krajów sąsiednich bezpieczeństwa w obliczu kryzysu, w obliczu agresji rosyjskiej, która na Ukrainie, która stworzyła zjawiska kryzysowe oraz obawy przed dalszymi zjawiskami kryzysowymi na całej tak zwanej flance wschodniej Sojuszu.
Głównymi założeniami po szczycie NATO w walijskim Newport nie są zagraniczne misje, a obrona państw sojuszu, czyli także Polski. Oznacza to, że kraje należące do NATO skupią się na rozbudowie systemów obrony na własnych terytoriach ze szczególnym uwzględnieniem flanki wschodniej, która może być bezpośrednio narażona na atak ze strony Rosji.
Chcielibyśmy, aby te siły w stopniu maksymalnym były zwią- stopniu były związane z obszarem potencjalnego ich wykorzystania, ze względu na to, że spodziewamy się, iż obszar na wschód, od, na wschód na flance wschodniej będzie obszarem kolejnych kryzysów, kolejnych wyzwań także stojących przed Sojuszem Północnoatlantyckim. To, co chciałem powiedzieć, że w związku z tym prośba jest taka, żeby nie tworzyć wrażenia, że wszystko już zostało rozwiązane. Ta praca się dopiero teraz tak naprawdę zaczyna.
Korpus od dwa tysiące szesnastego roku będzie mieć od trzydziestu do dziewięćdziesięciu dni na przygotowanie operacji bojowej. Prezydent Bronisław Komorowski dodał, że w przyszłości chciałby, aby korpus dowodził siłami natychmiastowego reagowania. Choć zabrakło informacji wprost, to nie jest wykluczone, że szczecińskie koszary będą mieć duże strategiczne znaczenie dla naszej obronności w przyszłości. Piotr Krzystek przedstawił ludzi, z którymi idzie do wyborów. Jedynkami list do Rady Miasta są obecnie radni między innymi Marek Kolbowicz czy Jolanta Balicka. Zaskakuje lista sejmikowa, na której są między innymi Maria Ilnicka-Mądry, były poseł Platformy Obywatelskiej Cezary Urban czy Aleksander Doba, znany podróżnik. Konwencja pokazała, że marketingowo urzędujący prezydent na ten moment wyprzedza swoich konkurentów.
Polityczna atmosfera w Szczecinie zagęszcza się coraz bardziej. Jako pierwszy swoje listy wyborcze i kandydatów przedstawił Piotr Krzystek, urzędujący prezydent, który zawalczy o trzecią kadencję. Na liście do Rady Miasta i Sejmiku Województwa nie brakuje znanych nazwisk. Jak podkreślał prezydent, nie chciał zabierać jednak znanych polityków z innych partii, a skupić się na mieszkańcach i aktywnych działaczach, którzy chcą coś zrobić dobrego dla miasta.
Ale łączy nas jedno. Mieszkamy w Szczecinie. Mieście, które od paru lat zmienia się. Zmienia się na lepsze, łamie bariery, pokazuje, że można. Nieprzypadkowo spotykamy się w hali widowiskowo-sportowej, na którą czekaliśmy długie, długie lata. Ale jest. To efekt naszej wspólnej pracy, bo Szczecin to przede wszystkim ludzie.
Kandydaci Piotra Krzystka będą startować pod szyldem bezpartyjni, bo jak mówił prezydent, Szczecin nie należy do żadnej partii i nie powinien być przestrzenią realizowania czyichś partykularnych politycznych interesów. Liderami listy do Rady Miasta będą dotychczasowi radni, w tym Jan Stopyra, przewodniczący Rady Miasta, który nie szczędził Krzystkowi słów uznania.
Zrobię to i proszę mi wierzyć, proszę mi naprawdę wierzyć. Nie będę tego robił dlatego, że chodzi mi o jakieś materialne historie. Na szczęście mam żonę dentystkę, chociaż emerytowaną, ale dentyści nieźle zarabiają, więc mogę sobie to wybaczyć. Ale robię to naprawdę z miłości do tego miasta. To są wielkie słowa.
Lista bezpartyjnych wystawi po raz pierwszy swoich kandydatów do Sejmiku Województwa. W tworzenie listy zaangażowała się gmina Police i jej wieloletni burmistrz Władysław Diakun.
Bo to jest bardzo dobry układ i bardzo przy-, przyzwoita lista, bezpartyjna, ludzi, którzy się, są kompetentni, znają region i są wartościowi.
Na konwencji nie odbyło się bez zaskoczeń. Jedynką do sejmikowej listy będzie Maria Ilnicka-Mądry, dwójką Cezary Urban, dyrektor najlepszego liceum w Polsce oraz były poseł Platformy Obywatelskiej, a także Aleksander Doba, jeden z najpopularniejszych polskich podróżników. Jego start to duże zaskoczenie i duże wsparcie dla listy sejmikowej.
Przepłynął z Europy do Ameryki Południowej i z Europy również do Ameryki Północnej. Oprócz tego zaliczył jeszcze bardzo dużo akwenów. W tej chwili będzie trudno, trudno tego wyliczyć. Wspaniała osoba, pan Aleksander Doba.
Nie, ja zostałem zaskoczony prośbą o kandydowanie do sejmiku.
No i takie nowe doświadczenie i staram się no, zobaczyć, co w tym będzie, ale mogę, ja jestem nietypowym człowiekiem i powiem nie, nietypową wypowiedź. Ja obiecam, że nic nie będę obiecywał. Będę po prostu robił swoje, jeśli będę mógł. I to tyle.
Podróżnik chce się jednak zajmować przede wszystkim przemysłem oraz turystyką. Lista bezpartyjnych liczy na sukces zarówno prezydenta Piotra Krzystka w walce o reelekcję, jak i kandydatów na radnych do sejmiku. Kandydaci są mocni i rozpoznawalni, zapewnia najbliższy współpracownik Piotra Krzystka oraz jeden z kandydatów Krzysztof Soska.
Oczywiście liczymy na to, że te wybory wygramy i to jest nasz cel. Dlatego stworzyliśmy bardzo silne listy. Wydaje mi się, że um, także wyciągnęliśmy wnioski z poprzedniej kampanii sprzed czterech lat. Budowaliśmy te, te listy bardzo spokojnie i z taką myślą, żeby, żeby szukać e, przede wszystkim ludzi, którzy, którzy są dobrze znani w swoich środowiskach, są aktywni społecznie, zawodowo. E, naprawdę to są bardzo fajne postaci.
Na listach do Rady Miasta możemy znaleźć między innymi Huberta Bendinga Wielowiejskiego, inicjatora rewitalizacji Stawu Brodowskiego, Macieja Szyszkę, inicjatora budowy Domu Kultury w Podjuchach, Raymonda Leroch, przedsiębiorcę, czy Damiana Lachowskiego, byłego prezesa Stowarzyszenia Estetycznego i Nowoczesnego Szczecina. Ten ostatni zapewnia, że w Radzie Miasta chce się skupić na tym, co obecnie robi jako działacz społeczny.
Transport, urbanistyka, estetyka miasta, ład, wydarzenia, e, szeroko rozumiany rozwój, wsparcie sektorów, między innymi sektora I T, bo uważam, że to jest jedna z ważnych gałęzi, która w Szczecinie powinna pierwsze skrzypce grać obok portu czy przemysłu, który teraz sprowadzamy do miasta.
Wybory samorządowe odbędą się szesnastego listopada.
Filharmonia w Szczecinie nareszcie otwarta. Koncerty inauguracyjne zachwyciły elegancją, szykiem oraz niezwykłą oprawą. Wiwatom i owacjom nie było końca. Szczegóły w materiale filmowym. trzynaście tysięcy metrów kwadratowych, dwa lata budowy, dwie sale koncertowe, główna i kameralna, osiem dni wielkich wydarzeń muzycznych. Lata oczekiwań przyniosły wreszcie upragnioną inaugurację. Szczecińska Filharmonia robi wrażenie i dzień otwarcia nowej siedziby przez niektórych nazywany był kulturalnym wydarzeniem dekady. Nie ma w tym nic dziwnego, futurystyczna architektura obiektu od miesięcy budziła wielkie emocje. Podczas inauguracji prezydent Piotr Krzystek nie krył dumy z nowej inwestycji.
W dwa tysiące piątym roku pojawiło się około pięćdziesięciu inicjatorów na czele z dyrektorem ówczesnej Filharmonii, panią Jadwigą Igiel-Sak, panią Anną Nowak. I właśnie te osoby przekonały ówczesnego prezydenta, pana Mariana Jurczyka, którego nie ma dzisiaj z nami, ale pozdrawiamy go bardzo serdecznie, jest ciężko chory. Przekonały go do tej lokalizacji i ogłoszenia konkursu na nowy obiekt.
Jak zaznaczył, liczy, że zainteresowanie obiektem będzie podtrzymywane przez kolejne miesiące, a władze miasta i instytucji zadbają o to, by program Filharmonii pełen był interesujących koncertów, w których każdy znajdzie coś dla siebie. Inauguracja to dowód na to, że Szczecin rozwija się na wielu płaszczyznach.
Nasza Filharmonia, myślę, że jest trochę jak Szczecin. Zaskakuje, jest pionierska, jest pewnym wyzwaniem.
Myślę, że budzi emocje, gdy patrzymy na nią z zewnątrz, ale tak naprawdę, żeby ją poznać, trzeba wejść do środka. Jesteśmy w środku, w jej sercu i myślę, że ono żyje i będzie żyło. Jestem przekonany, że ten obiekt staje się powoli ikoną miasta Szczecina.
Marszałek województwa Olgierd Geblewicz podkreślał, że nowa szczecińska filharmonia będzie prawdziwą dumą dla miasta i perłą architektury, która rozsławi Szczecin i Pomorze Zachodnie na cały kraj. Inwestycja po części finansowana była ze środków europejskich.
Bo to rzeczywiście chwila i miejsce, które na pewno przejdą do historii. Od tego dnia możemy powiedzieć śmiało, że spełniło się marzenie tysięcy Szczecinian, tysięcy mieszkańców Pomorza Zachodniego o tym, aby mieć swój własny drugi dom. Dom muzyki, można powiedzieć ogród sztuki. Od dzisiaj mamy takie miejsce.
Podczas inauguracji sala wypełniona była po brzegi. Jako pierwsza zabrzmiała fanfara skomponowana przez profesora Krzysztofa Pendereckiego specjalnie dla szczecińskiej instytucji. Podczas koncertu mogliśmy usłyszeć także dziewiątą symfonię Ludwika van Beethovena czy powracające fale Mieczysława Karłowicza. Koncerty określane były jako zachwycające, a owacjom na stojąco nie było końca. Obecna na otwarciu minister kultury była pod wielkim wrażeniem.
Tego klejnotu są brylanty oprawne w złoto. A dzisiaj Szczecin otrzymuje złoto oprawne w brylanty. Więc myślę, że też możemy uznać to za wielki klejnot tego miasta. To zasługa władz miasta i zasługa wasza, bo to dzięki determinacji władz regionu mógł ten budynek powstać.
Gościem specjalnym wydarzenia był prezydent Bronisław Komorowski. Nową filharmonię nazwał symbolem wolności i bardzo chwalił to, jak wygląda i rozwija się Szczecin.
To jest niebywałe wrażenie, jak się wjeżdża, o ile dobrze, o ile pamięć mnie nie myli, to jest most chyba pionierów. Wjeżdża się do Szczecina tymi arteriami, szerokimi, pięknymi arteriami nowoczesnymi, wiążącymi Szczecin z resztą Polski w sposób nowoczesny, w sposób ambitny. I raptem wjeżdża się w to oświetloną przestrzeń, widać po lewej wały Chrobrego, widać po prawej wały Chrobrego, po lewej oświetlony wspaniały zamek książąt pomorskich. I za chwilę się skręca w prawo i staje i widać niebywałą zupełnie architekturę.
Miejmy nadzieję, że nie tylko inauguracja, ale i wszystkie koncerty sezonu jesiennego i kolejnych będą przyciągać do filharmonii tłumy mieszkańców. Obiekt kosztował ponad sto dwadzieścia milionów złotych. Koncerty inauguracyjne odbywać się będą do końca tygodnia.
Po wielu miesiącach spekulacji wiemy już, kto będzie kandydatem Platformy Obywatelskiej. O najwyższy urząd w mieście z prezydentem Piotrem Krzystkiem i radną Małgorzatą Jacyną-Witt zmierzy się Łukasz Tyszler, dotychczasowy radny miejski. Czy to kandydatura, która ma szansę na wygraną? Nie będzie łatwo. Łukasz Tyszler ma czterdzieści lat, jest lekarzem stomatologiem, ma własny gabinet oraz wykłada na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym. Od jednej kadencji jest radnym miasta. Jego nominacja jako kandydata na prezydenta Szczecina była dla szczecińskiego środowiska politycznego dość dużym zaskoczeniem, bo radny nie należy do ludzi popularnych. Nie było go także na liście potencjalnych kandydatów. Dlaczego więc to właśnie on powinien być prezydentem? Marszałek Olgierd Geblewicz tłumaczył to dziennikarzom.
Dlaczego pewnie Łukasz? Wszyscy, wszyscy będą, będą zapytywali. I to, to wydaje się być z mojego punktu widzenia bardzo proste. Łukasz jest osobą, która niewątpliwie ma własne zdanie, ale to zdanie opiera zawsze o dialog, o dyskusję z innymi ludźmi. Nie jest osobą, która wszystko widzi bądź zupełnie różowo, bądź zupełnie w czarnych barwach.
Różowo jednak nie przedstawia się wynik wyborczy, szczególnie że do wyborów zostało mało czasu. Kandydat Platformy Obywatelskiej odpiera zarzuty, że jest nierozpoznawalny i że został nominowany do startu tylko dlatego, że nikt inny nie chciał stanąć w szranki z prezydentem Piotrem Krzystkiem. Prawda jest jednak taka, że wszyscy poważni i znani politycy partii do startu się nie palili. Łukasz Tyszler zapowiada merytoryczną kampanię opartą na dyskusji.
Jestem doświadczonym samorządowcem. Jestem szczęśliwym ojcem i mężem. Jestem też spełnionym zawodowo lekarzem. Przez cztery lata jako radny miasta Szczecina diagnozowałem jego problemy. Zauważałem, co jest dobre, ale zauważałem też, co jest złe. Mam receptę na Szczecin. W Szczecinie trzeba zidentyfikować na nowo miejsce człowieka w mieście. Bardzo wiele inwestycji dzięki ogromnemu zaangażowaniu Platformy Obywatelskiej zostało ukończonych.
Najważniejszy jest jednak głos mieszkańców, a według Tyszlera Piotr Krzystek zbyt rzadko schodzi do ludzi, by wysłuchać ich opinii.
Z mieszkańcami trzeba rozmawiać i ich słuchać. Mieszkańcy muszą w większym zakresie podejmować najważniejsze decyzje dotyczące miasta. Muszą kreować poprzez budżet obywatelski swoje własne miasto.
Rekomendację Tyszlerowi złożył także inny znany lekarz ze Szczecina Bartosz Arłukowicz, który pojawił się w medialnych spekulacjach jako potencjalny kandydat. Minister zdrowia do Szczecina jednak nie wraca, zaznaczając, że start Tyszlera to pozytyw i dobra propozycja dla Szczecina.
To są wyzwania dla przyszłego prezydenta i mam nadzieję, że ten okres do wyboru spędzimy właśnie na prawdziwej rozmowie o tym, jakie miasto. Łukasza Tyszlera znam dwadzieścia lat.
Był moim kolegą w czasach studenckich, potem radnym w Radzie Miasta, w której także zasiadałem. Jest lekarzem, wiem, co potrafi.
W minionej kadencji Rady Miasta Łukasz Tyszler aktywny był w dwóch tematach: niechciania powstania Galerii Prezydentów Szczecina oraz walczył o transparentność miejskich umów. Czy to wystarczy, by pokonać Piotra Krzystka? Wyborcy zdecydują szesnastego listopada. Wejście nowego gracza do politycznego wyścigu o władzę w mieście nie wywołało popłochu wśród kontrkandydatów, którzy uważają, że na dwa miesiące przed wyborami nie da się wypromować męża stanu z anonimowego radnego. Szczegóły w materiale filmowym. Nie starczyłoby palców u dłoni, gdybyśmy chcieli wymienić wszystkich potencjalnych kandydatów na prezydenta Szczecina z ramienia Platformy Obywatelskiej. Mieli startować Olgierd Geblewicz, Renata Zaremba, Norbert Obrycki, Bartłomiej Sochański, Arkadiusz Litwiński, Bartosz Arłukowicz, Dorota Korczyńska czy Paweł Kryzan. Ostatecznie jednak prawie wszyscy potencjalni kandydaci stanęli na drugim planie, ustępując miejsca Łukaszowi Tyszlerowi, merytorycznemu, ale mało rozpoznawalnemu kandydatowi na prezydenta. Wybór Platformy nie wstrząsnął szczecińską sceną polityczną.
To jest bardzo przyjemny, dosyć młody człowiek, który pracował przez cztery lata w Radzie Miasta. W zasadzie nie znamy zbytnio jego ani poglądów, ani pomysłów, ani wizji na Szczecin. Myślę, że to jest taki kandydat po to, żeby był, bo Platforma musi mieć swojego kandydata, tym bardziej musi mieć własnego działacza. Czy Łukasz Tyszler ma jakieś szanse? No myślę, że w tej chwili to już jest trochę za późno na to, żeby powalczyć tak na poważnie.
Kandydat Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który do wyścigu stanął pierwszy, uważa, że ogłoszenie kandydata na dwa miesiące przed wyborami musi być wielkim strzałem, a tutaj takiego efektu zdecydowanie nie ma.
Olgierd Geblewicz, szef Platformy, nie odważył się stanąć w szranki między innymi ze mną. To złe, bo widać, że dzisiaj i S L D, i PiS wystawia swoich liderów politycznych, bo oni są naturalnymi kandydatami, oni są autorytetami w swoich środowiskach i to oni w tych wyborach będą walczyć o jak najlepsze wyniki. Platformie Obywatelskiej również odmówiły autorytety, jak profesorowie, znani parlamentarzyści.
Piotr Krzystek, prezydent Szczecina, nowym kandydatem Platformy specjalnie się nie zmartwił. Podczas niedzielnej konwencji przedstawił swoich kandydatów, nie odnosząc się ani słowem do poziomu konkurencji i do tego, na jak wysokie zwycięstwo liczy. Póki co sondaże są mu przychylne. Krzysztof Soska, szef prezydenckiego sztabu, uważa, że Platforma przedstawiła dobrego kandydata.
Cieszymy się, że to jest radny, bo zna sprawy miasta, choć z jego ak- aktywność można prześledzić raczej w takich zagadnieniach, no może niepriorytetowych dla miasta i to jest może jakaś wątpliwość, ale zasadniczo cieszymy się, że jest to kandydat, z którego spodziewamy się, że, że raczej to będzie dyskusja merytoryczna o mieście.
Oprócz Łukasza Tyszlera, Dawida Krystka, Piotra Krzystka i Małgorzaty Jacyny-Witt w wyborach wystartują na pewno Artur Szałabawka i Stefan Oleszczuk. Nie jest wykluczone, że swoich kandydatów zaprezentują także Twój Ruch oraz Polskie Stronnictwo Ludowe.
Otwarcie Szczecińskiej Filharmonii przyciągnęło do naszego miasta nie tylko Bronisława Komorowskiego, ale i obecną minister kultury, która oprócz koncertu zwiedziła także inne miejsca w Szczecinie, w tym budowę Centrum Dialogu Przełomy, która właśnie dobiega do końca. Budowa Centrum Dialogu Przełomy dobiega do końca. Obiekt zlokalizowany na Placu Solidarności nieopodal Nowej Filharmonii miał zostać oddany do użytku w sierpniu, jednak ze względu na to, że data otwarcia pokrywała się z inauguracją Europejskiego Centrum Solidarności w Trójmieście, województwo zachodniopomorskie przesunęło premierę swojej inwestycji.
Jestem świeżo po wielkich uroczystościach gdańskich związanych z otwarciem Europejskiego Centrum Solidarności i przez te dwa dni tam spędzone miałam świadomość, że ta wielka koncentracja na Gdańsku jest niesprawiedliwa w stosunku do Szczecina. Że rola Szczecina, Stoczni Szczecińskiej, robotników szczecińskich w tym zrywie, jakim był i tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty, i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty zeszła na drugi plan, a niesprawiedliwie.
Według minister kultury Małgorzaty Omilanowskiej Centrum Dialogu Przełomy to inwestycja zasługująca na uwagę nie tylko ze względu na swoją niecodzienną, kontrowersyjną architekturę, ale i ciekawą tematykę planowanych wystaw oraz temat, który będzie przewodzić działalności instytucji. Minister starała się usprawiedliwić opóźnienie inwestycji, twierdząc, że wiele instytucji ma problemy z główną ekspozycją.
Jest dobrze rozpracowana koncepcja, a to jest podstawą każdej dobrej wystawy. A precedensy, że budynek stoi i jest dostępny, a wystawy jeszcze nie ma, mamy liczne. Nie tylko w Europie, chociaż tam, stamtąd płyną najlepsze wzory, ale takiego właśnie rozdzielenia etapu zakończenia budowy i, i pracy nad wystawą. Ale przecież i Warszawa czeka już od kwietnia dwa tysiące trzynastego roku na otwarcie Muzeum Historii Żydów Polskich, które nastąpi dopiero dwudziestego ósmego października, więc myślę, że Szczecin będzie dużo szybszy w tym zmieszczeniu się w kalendarzu.
Centrum Dialogu Przełomy będzie oddziałem Muzeum Narodowego w Szczecinie. Podczas wizyty minister marszałek Olgierd Geblewicz chwalił się inwestycjami z zakresu kultury realizowanymi na Pomorzu Zachodnim.
Rozmawialiśmy wiele o tym, co w minionych latach zaszło na Pomorzu Zachodnim, jeżeli chodzi o kulturę. Bo dzisiaj oczywiście wielki kulturalny dzień, pierwszy koncert w naszej szczecińskiej Nowej Filharmonii, ale to przecież nie jedyny obiekt, który powstał w ostatnich latach, jedyny obiekt kultury, który powstał w ostatnich latach na Pomorzu Zachodnim.
Opera, Zamek Książąt Pomorskich, Teatr Polski, ale także inne inwestycje w województwie, w tym w Świnoujściu i Koszalinie. Zarząd województwa nie ma wątpliwości, że ostatnie lata to prawdziwy progres w rozwoju instytucji kultury w naszym regionie. Marszałek województwa podkreślał, że jest to nowość po wielu latach, gdy kultura zajmowała dalsze miejsca w priorytetach inwestycyjnych.
Musimy sobie zdawać sprawę, że nigdy wcześniej w powojennej historii naszego regionu nie było tyle inwestycji w kulturze i tak dobrych inwestycji w kulturze, zarówno względem funkcjonalnym, jak i architektonicznym.
Myślę, że ocenią to następne pokolenia. Niemniej jednak zarówno nasz Plac Solidarności razem z Centrum Dialogu Przełomy, jak i współfinansowana ze środków unijnych Filharmonia Szczecińska czy też Koszalińska, są to takie perły architektury, które zostaną docenione i już są doceniane w kraju i w aspekcie międzynarodowym.
Centrum Dialogu Przełomy ma być wisienką na torcie. Inauguracja planowana jest na luty dwa tysiące piętnastego roku. Czy rowerowo otwarta miejska galeria ożywi Aleję Kwiatową przez złośliwych nazywaną Aleją Betonową? Jest szansa, choć taki krok pod koniec sezonu letniego może budzić mieszane uczucia i oczywiste pytanie, dlaczego tak późno? W piątkowej inauguracji inicjatywy wziął udział między innymi prezydent Szczecina Piotr Krzystek. Aleja Kwiatowa dotychczas specjalnie nie tętniła życiem. Szkoda więc, że dopiero pod koniec lat odbywać się tam będą rzeczy, które na co dzień mogą przyciągać mieszkańców. W piątek stanęła tam duńska wystawa The Good City, miasto przyjazne rowerzystom. Jak mówił podczas inauguracji prezydent Piotr Krzystek, Skandynawia jest dla naszego miasta inspiracją jako przestrzeń bardzo przyjazna transportowi zrównoważonemu.
Przyjechaliśmy na rowerach po to, żeby właśnie otworzyć wystawę o rowerach, o rowerach w Kopenhadze, o tym, jakim ważnym elementem systemu komunikacji i rekreacji mogą być w naszym mieście. Skandynawia, szczególnie Dania i Kopenhaga, bardzo nas w tej przestrzeni inspirują i stąd też obecność pana ambasadora tutaj z nami.
Wystawa podróżuje po całej Europie i teraz na kilka dni zawitała do Szczecina. Składa się z szesnastu plansz eksponowanych na ośmiu stelażach. Wystawie towarzyszył szereg wydarzeń, które odbyły się pod hasłem Kocham rower. Gościem specjalnym rowerowego wydarzenia na Alei Kwiatowej był ambasador Danii w Polsce, który nie szczędził Szczecinowi ciepłych słów.
I see you as a very visionary city, very open to change and always having ideas.
Widzę Szczecin jako kreatywną przestrzeń otwartą na zmianę. Świadczy o tym otwarcie roweru miejskiego.
I think you today opening officially the biking system is just another sign of this.
Widzę Szczecin jako miasto, które nie jest pojemnikiem z ludźmi, a bardzo przyjaznym miejscem dla wszystkich.
This as a city where you do not only look at the city as a containment of people, a storage of people and capacity on roads, but providing real quality of life to the citizens.
Prawie do wieczora na alei odbywały się rozmaite atrakcje dla dzieci, a także warsztaty czy kąciki porad dla rowerzystów. To wydanie serwisu informacyjnego dobiegło już do końca. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania nas jak zawsze o stałej porze. Do widzenia.